Witaj! Jesteś w procesie osłabiania Twojej ego struktury. Vibracje ego stworzyły u każdego człowieka strukturę. I struktury u wszystkich ludzi są powiązane ze sobą nawzajem. Każda struktura u człowieka stwarza iluzje, które on przeżywa jako swoją rzeczywistość życiową, ale są to tylko iluzje. Zamiast używać słów negatywnych, które wzmacniają struktury ego, jak na przykład problemy, konflikty, będę używać słowo iluzje, gdyż wtedy zrozumiesz, o czym mówię, a Twoja struktura będzie się osłabiać. Co się dzieje w Twoim życiu? Zastanów się, zapytaj siebie, spójrz świadomie. Niedługo będziesz czuł potężną siłę i świadomość, ale jesteśmy w procesie. Życie składa się z wielu planów, relacje. Jak jest z relacjami w Twoim życiu? Co przeżywasz? Spójrz. Co się powtarza? Jakie zdarzenia? Jakie masz myśli? Jakie przeżycia? Co ty czujesz? Co czuje Twój partner? Jakie iluzje stwarza Twoja struktura ego? Spójrz na plan zdrowotny. Jakie choroby masz? Jakiego typu? Co się powtarza? Spójrz świadomie na to, bo to jest opis Twojej struktury zdrowia. Spójrzmy na pracę albo naukę. Co przeżywasz wtedy? Co się dzieje w Twoim życiu? Jakiego typu iluzje stwarza Twoja ego struktura?
Nie używam słowa problemy, ale powtórzyłam to teraz, więc to oznacza, że tak miało być. Jesteśmy w procesie. Spójrz na wymiar ekonomiczny w Twoim życiu. Co przeżywasz? Co się dzieje? Jakie iluzje stwarza Twoja struktura ego? Spójrz na to jako na pewnego rodzaju całość, układankę, albo film, albo sen. Spójrz na wszystkie plany Twojego życia. Co przeżywasz, jakiego typu, co się tam dzieje. Słuchaj, co mówisz, co myślisz, co robisz. Ty oraz inni naokoło ciebie. Pamiętaj, że struktury ego są połączone. U wszystkich ludzi są połączenia. Dlatego działają ludzie w odpowiedni sposób, żeby odzwierciedlać Twoją ego strukturę i jej skład. Jeżeli coś mówisz, myślisz i piszesz, mówisz zawsze o sobie. Wszystko, co się naokoło ciebie dzieje, jeżeli w tym, co powiesz, albo w tym, co się dzieje, są powiązania silnych uczuć, które ty czujesz, oznacza, że to odzwierciedla twoją wewnętrzną ego strukturę. A to, co ty sam mówisz i myślisz, będzie tobie pokazywać i cały czas pokazuje skład twojej struktury. Wiara, religia, jakiego typu strukturę masz w sobie? Co stworzyły wibracje ego? Pomyśl się, zastanów. W jednym miejscu ktoś spali Biblię albo Koran i miliony ludzi reagują, gdyż są powiązani w jedną całość.
Jaką strukturę religii masz w sobie? Wszystkie struktury ego, które są na ziemi, stwarzają silne uczucia u ludzi. Po jakimś czasie nastąpi osłabienie, silne osłabienie twojej struktury ego. Zaczniesz wtedy inaczej reagować na wszystko, w sposób pozytywny. Poczujesz siłę, poczujesz fantastyczny spokój, którego nie można opisać. We śnie wydaje się tobie, że to, co przeżywasz, jest prawdziwe. Jak się zbudzisz, myślisz, że to, co przeżywasz, jest prawdziwe. Ale nic z tego nie jest prawdziwe. W ten sposób działa struktura ego na psychikę człowieka. W pewnym sensie żyjemy cały czas w świecie iluzji. Po upadku struktury ego przestają dlatego istnieć iluzje. I zaczyna człowiek żyć w rzeczywistości, która jest zawsze pozytywna. Te uczucia i te przeżycia, które człowiek wtedy odczuwa, nie są do opisania, gdyż nie ma w naszym języku w tej chwili słów, które mogłyby je opisać. Ale niedługo zaczniesz je czuć. Patrz, słuchaj, obserwuj, zadawaj sobie pytania. Co ja mówię? Co ona mówi? Co ludzie mówią? Co ja czuję? To jest twój dostęp do twojej potężnej siły. Niedługo zaczniesz żyć w wymiarze rzeczywistości. Wszystko, co najlepsze, jest przed tobą. Życzę miłego, wspaniałego dnia.